Jesteśmy w Warszawie, gdzie przez najbliższe trzy dni toczyć się będzie szczyt klimatyczny TOGETAIR dwa tysiące dwadzieścia dwa. trzydzieści debat i aż stu pięćdziesięciu specjalistów, z którymi rozmawiać będziemy oczywiście o rzeczach najważniejszych, czyli o środowisku, o finansach, o nowych technologiach, jak to wszystko spiąć w jedną całość, żeby żyło nam się, e, i oddychało lepiej. Kolejna z debat za nami, tym razem rozmawialiśmy o odnawialnych źródłach energii i ten temat będę kontynuować z naszym gościem. Witam pana Mariusza Błasiaka, naczelnika Wydziału Koordynacji Projektów Rozwojowych i Nadzoru Właścicielskiego Lasów Państwowych. Dzień dobry.
Dzień dobry pani.
No to pierwsze pytanie, na ile realna jest ta wizja, że w przyszłości faktycznie w stu procentach będziemy mieli energię z O Z E? Czy to jest tylko nasze pobożne życzenie, czy faktycznie realna do wcielenia wizja?
Marzenie. Marzenie, do którego powinniśmy dążyć, a, a wiadomo, że bez marzeń nie ma rozwoju. E, więc marzymy o tym, żeby tak było. Czy będzie realne? W tej chwili nie. Za naście lat y, zapewne życie to zweryfikuje, ale wtedy na pewno będziemy bliżej tego celu. Więc odpowiadając bardzo wprost, w tej chwili nie. E, za te kilkanaście lat powinniśmy wiedzieć, czy rzeczywiście y, za te kilkadziesiąt lat tak będzie.
A co stanowi największy problem, żeby faktycznie było to realne w krótszej perspektywie?
Ekonomia.
Czyli jak nie wiadomo o co chodzi, chodzi o pieniądze.
Bo o pieniądze, tak, wiadomo, że, że w tej chwili można byłoby teoretycznie powiedzieć, że jesteśmy w stanie tak zorganizować energetykę, aby ona była tylko z odnawialnych źródeł energii, tyle, że to będzie po prostu potworne pieniądze kosztowało, na których nas nie stać.
Skąd je brać? Skąd je brać? Dokładnie.
Skąd je brać?
Kto będzie za to płacić? My?
Musiałby to płacić za to ten, który będzie ją użytkował, a, a nas po prostu na to globalnie w skali ludzkości nie stać.
Mhm. E, proszę powiedzieć, absolutna samodzielność energetyczna, czy państwa na to stać? To są państwa ambitne plany do zrealizowania do dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Czy jest szansa, żeby faktycznie to się udało?
A to już nie jest marzeniem. To już jest plan, który założyliśmy, chcemy go zrealizować.
Mhm.
Przygotowujemy się do tego, jesteśmy przekonani, że jest to, że jest to możliwe. Wykorzystując nasze własne zasoby, korzystając z tych technologii, które są w tej chwili dostępne, zarówno fotowoltaicznych, jak i wiatrowych. Oczywiście biomasa nie jest rzeczą, która jest nam obca. Chcemy rzeczywiście do tego dążyć. Jesteśmy przekonani, że tak będzie.
Jeżeli to nie jest marzenie, to jakie w takim razie macie Państwo marzenia na najbliższe parę lat do zrealizowania, za które warto trzymać kciuki?
To jest trudne pytanie. Jest tego aż tak dużo, czy nie wie Pan, o czym można powiedzieć?
Jakie mamy? Chcieli, nie, chcielibyśmy rzeczywiście zachować naszą organizację w tym ładzie, ładzie organizacyjnym, jaki jest teraz. Czyli pozwalającą na to, aby realizować trzy główne cele naszego działania, czyli być i być odpowiedzialnym i realizować to za bezpieczeństwo ekologiczne Polski, udostępniać las społeczeństwu, a także dostarczać i być dostawcą stabilnym surowca drzewnego. To są takie elementy, na którym nam najbardziej zależy, które są celem naszego działania i przy tym wszystkim zachować niezależność finansową od czegokolwiek, tak? Czyli chcemy sami się utrzymywać, realizując te trzy cele.
Niezależność zawsze w cenie. Parki fotowoltaiczne. Czy może Pan powiedzieć coś więcej o tym projekcie? Skąd brać na to fundusze, gdzie takie farmy powinny powstawać?
Wspomniałem o wykorzystaniu naszych zasobów. Generalnie tak się, jest takie, takie, takie twierdzenie, że lasy to właściwie tylko lasy, czyli drzewa.
Albo aż.
Tak, albo aż, tak, zgadzam się i, i rzeczywiście te dwadzieścia dziewięć procent połaci naszego kraju to tereny, którymi zarządzamy jako lasy państwowe. W tych dwudziestu dziewięciu procentach, właściwie prawie że trzydziestu, to e, część z tych gruntów to, to nie są lasy, to nie są grunty porośnięte drzewami, to są grunty rolne i to najczęściej tymi, tymi bardzo słabymi klasami e, jakości gruntu. I to są te naturalne miejsca, w których planujemy posadowić właśnie parki fotowoltaiczne, ale również chcemy udostępniać te grunty pod energetykę wiatrową. Jest tego wystarczająco dużo, żeby, na tyle dużo, żeby zbudować, my mamy taki plan, żeby zbudować dwie elektrownie rozproszone o mocy stu megawatów i to jest te wielkości, które nam z naddatkiem wystarczą do tego, aby osiągnąć cel tych samowystarczalności energetycznej. Poza tymi działaniami związanymi z, z produkcją energii, również działamy w kierunku jej oszczędzania, czyli posiadając, posiadając ponad dziesięć tysięcy budynków, ponad cztery tysiące punktów poboru prądu, dosyć łatwo stwierdzić, że jest potencjał, więc mamy dużo potencjałów. Nie tylko ten związany z samą powierzchnią, ale również ten związany z tym, że mamy dużo budynków, z których możemy sporo zaoszczędzić. Do tego, jeżeli dołoży się jeszcze działania związane z elektromobilnością, czyli z wykorzystaniem tej produkcji prądu na, na cele związane z transportem naszym wewnętrznym i, i zewnętrznym, rodzi się z tego taka fajna układanka zamykająca cały obieg, począwszy od produkcji energii, skończywszy na jej konsumpcji.
To faktycznie brzmi, jak wszystko miałoby się zgadzać i tego serdecznie życzę, żeby ten potencjał, o którym Pan wspominał, był wykorzystany przez Państwa w stu procentach. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.